Wszyscy zdaliśmy maturę. Zdaj i ty, tak? Ojej.
Maturzysto, już za parę dni przed tobą, jak to mówią, najważniejszy egzamin w życiu. Ale spokojnie, matura to nie dramat. Zobaczysz, co cię dopiero spotka na studiach.
Maturę zdawałem równo rok temu. Byłem pewien, że to już koniec świetnej przygody, jaką było liceum. Okazało się, że to początek wspaniałej przygody, jaką są studia.
Słuchajcie, matura to nie koniec świata. Ja osobiście przed maturą wychillowałam maksymalnie, nic się nie uczyłam, ale po prostu dlatego, że wcześniej się przygotowywałam, to dało radę, dlatego wyluzowuj- wyluzujcie się i do przodu.
Słuchajcie, niepotrzebnie się boicie matury. <laughs> Matura to nie jest nic wcale takiego strasznego. Zobaczycie, dobrze wam pójdzie i zapraszam was, zachęcam do przyjścia na studia na K U L. Zobaczycie, że spotkacie tutaj wielu wspaniałych ludzi, tak studentów, jak i profesorów, którzy chętnie wam e, pomogą w życiu uczelni i e, da wam to wiele satysfakcji.
Drodzy maturzyści, matura to najlepszy egzamin w moim życiu.
Drodzy maturzyści, maturę swoją zdawałem dwa lata temu i z perspektywy czasu wiem, że to nie jest najgorsza rzecz na świecie, bo jak to ktoś mądry powiedział, studia to matura co pół roku, a studniówka co tydzień.
Drodzy licealiści, matura to jeden z najprostszych egzaminów w waszym życiu. Życzę wam powodzenia i do zobaczenia na K U L-u.
Wszyscy zdaliśmy maturę, zdaj i ty, a później dołącz do nas. Na K U L-u jest fajnie. <laughs>